Lepiej nie mówić.
Małgorzata Bugaj, u mnie dzisiaj Mariusz Chrapko, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Autor również podcastu Menedżer Plus.
Tak.
I to takiego podcastu podcastu, którego słuchalność jest na jakim poziomie?
Starego bardzo podcastu. Wiesz co, ja y, przestałem jakoś tak śledzić y, tą słuchalność. Kiedyś się zatrzymałem, że było chyba półtora miliona odsłuchań, ale już jakoś tego nie liczę. <laughs>
No to pięknie. Wiesz, nawet niedawno mi taki znajomy właśnie powiedział, że no wiesz, ja nie słucham twojego podcastu, bo ja słucham, ja prowadzę firmę, to ja tam dla menedżerów słucham podcastu.
Mhm.
Ale słuchajcie, to nie będzie dla menedżerów, więc dla menedżerów to odsyłam do Menedżer Plus. A dzisiaj się spotykamy w związku z twoją książką Dar przywództwa, jak stać się dojrzałym liderem. Bardzo mi się ta książka spodobała, bo doszłam do wniosku, że jedziemy na tej samej energii.
Mhm.
Jak, jak ją czytałam, to słuchaj, jak się pojawił tam Tomasz Mazur, który był u mnie w podcaście, jak się pojawił tam Wiktor Frankl, no Wiktora nie było wiadomo, ale był, <laughs> logo, było odcinek o logoterapii, jak się pojawił hasło Ubuntu, ja mówię, nie, no jesteśmy ulepieni z bardzo podobnych rzeczy, więc stałeś mi się bliski.
Nie było. Mhm.
Mam wrażenie, że po przeczytaniu tej książki po prostu cię znam.
Fajnie. Fajnie.
Też się bardzo cieszę. I pierwsze pytanie jest takie, zanim tam co tam w książce, to ten dar może być mylący, bo już zaczynasz swoją książkę od y, cytatu y, Prousta, gdzie no, no dar nie jest niczym, ja to może wiernie przytoczę, żeby, żeby było. Nie dostaje się mądrości w darze, trzeba ją odkryć samemu po wędrówce. I z całej twojej książki wynika, że nie ma czegoś takiego, co się dostanie i się ma. Najpierw trzeba to wypracować, zapracować, więc czemu dar?
Mhm. No, tak jak w jednym z tych esejów napisałem, bo w ogóle książka jest taka bardzo roztrzepana, bym powiedział, nie? To pewnie zauważyłaś. To nie jest jakiś taki jeden ciąg, nie, nie czepiłem się jednego tematu, tylko wątków jest całkiem sporo. Ale tak pracując z różnymi liderami, liderkami, jakoś tak w ciągu wielu lat utwierdzam się cały czas w tym przekonaniu, że każdy z nas to coś ma, jakby dostajemy to tak z natury, nie jesteśmy wyposażeni właśnie w ten taki potencjał, który każdy z nas ma. Nie wszyscy jakby przyjmują ten dar, nie wszyscy go realizują. No, realizują się na różne inne sposoby oczywiście, ale nie każdy jakby przyjmuje dar liderowania. Ta książka też jest trochę o tym, że każdy w zasadzie może być liderem i liderką. I to też są moje jakby doświadczenia. Ja od wielu lat, już ponad dwadzieścia lat mi stuknęło, pracuję z organizacjami i też byłem jedną z pierwszych osób w ogóle w Polsce, tak nieskromnie powiem, która zaczęła zarażać polskie firmy takim humanistycznym trochę podejściem do przywództwa, do zarządzania i między innymi też bardzo od samego początku byłem wielkim takim orędownikiem dawania ludziom przestrzeni, autonomii, wolności, swobody działania. Ta rola lidera, liderki takiej umocowanej w organizacji przez to staje się mniejsza, ale z drugiej strony też ludzie zaczynają robić fantastyczne rzeczy, bo właśnie ten, ten taki potencjał się w nich uaktywnia. Ale to też powoduje, że w zasadzie każdy na swój sposób może być liderem, liderką w takim zespole, co też nie jest łatwe, bo wiąże się z odpowiedzialnością. Niewiele osób jest przyzwyczajonych trochę do tego, że ktoś za nich coś zrobi, ktoś im powie, co mają robić, jaki jest plan na dzisiaj na przykład. A ja tutaj zachęcam właśnie ludzi, żeby ten potencjał uruchamiać, ale to, to nie jest jakby znowu program dla wszystkich, nie?
Jest też druga Jest też druga strona, do której dojdziemy, ale najpierw jeszcze przy tym darze się zatrzymam, bo sporo odniesień. Widzę, że twoją, znaczy nie chcę tego spłycić, mówiąc, że ulubioną książką, ale bardzo ważną książką, ja nazywam to celowo teraz książką, jest Biblia, do której się odwołujesz, dlatego myślę o tym darze w kontekście talentów. Macie i pomnażajcie.
Tak, ja tam w ogóle cały taki fragment poświęciłem jednej z historii biblijnych o zaproszeniu na ucztę i jakoś tak bardzo to we mnie rezonuje.
Tak.
W ogóle tą Biblię też tak świadomie wybieram i, i, i często cytuję, bo mam taki, mam takie wrażenie trochę, że się zachłysnęliśmy teraz, zwłaszcza Azją, Wschodem, buddyzmem. Kiedyś zresztą spotykałem się i rozmawiałem z Piotrem Sikorą z Tygodnika Powszechnego, żeśmy rozmawiali dużo o takim też, między innymi jednym z tematów było to, że mamy dużo takich źródeł jakby w naszej kulturze dostępnych. No, Biblia na przykład, czy Ojcowie Pustyni, w ogóle cały, cały mistycyzm i w ogóle odkrywanie tego prądu życia, o którym wielu dzisiaj mówi w kontekście właśnie filozofii wschodu, ale my to gdzieś tam mamy, tylko trochę może to jest inaczej nazwane, może trochę też wiele osób jest zniechęconych sięganiem po te takie stare, mądre teksty ze względu chociażby na religię.
Mhm.
Mamy wiele uprzedzeń, ale <laughs> tak, ale tutaj właśnie tam kilka jest takich fragmentów, które są naprawdę dla mnie były zawsze poruszające, chociażby rozmowa Jezusa z Nikodemem wieczorna, w ogóle cały, cały ten taki klimat tej rozmowy, jak sobie wyobrażałem i wczuwałem się w to, co tam się mogło dziać, bo nie wiemy jak było.
Bo ktoś nam zrobił krzywdę tymi tekstami. <laughs> Mhm.
To są wszystko jakieś przekazy, wiadome, ale pod kątem właśnie rozwoju naszego i tego, jak, jak my patrzymy w ogóle też na siebie. Fajnie, że o to pytasz, bo jeszcze mnie nikt o to nie pytał, dlaczego tam właśnie te odniesienia są. W ogóle też jakbyśmy sięgnęli po takie...
Znaczy mi to jest bliskie, bo ja właśnie tak bardzo wy- wypychałam, wiesz, Biblię, tak bardzo nie chciałam jej, bo ona tak bardzo kojarzyła mi się z Kościołem, tak jak Bóg karzący mnie paluchem, że musiało minąć wiele lat, żebym, wiesz, inaczej na to spojrzała i Biblia teraz dla mnie jest odkryciem.
Mhm, mhm.
Ale dopiero teraz mam czterdzieści sześć lat.
A widzisz. Ale też ja zachęcam do sięgania po te takie źródła niekanoniczne, nazwijmy to, czyli takie, które nie są jakby zatwierdzone przez, przez Kościół, chociażby Ewangelia Tomasza jest taką Ewangelią, gdzie Jak się ją zacznie czytać, to też ma się wrażenie, że w ogóle właśnie Jezus był takim mędrcem, który pokazywał nam dużo takich fajnych, mądrych rzeczy, jeśli chodzi o nasz rozwój, rozwijanie siebie w ogóle, też czerpanie z życia.
Mhm. Mhm.
I to gdzieś tam jest zakopane, nie? Bo się skupiamy na tym, co jest po życiu.
Mhm.
To też znowu jest kontekst religijny bardzo mocno na to wpływa, ale mimo wszystko właśnie czytanie w ten sposób jest takie bardzo odkrywcze. I też tutaj bardzo polecam, też Piotr mnie zainspirował, po-, pozdrawiam go serdecznie. Taka strona Early Christians Writings i tam są takie oryginały nietłumaczone, czy tłumaczone w języku angielskim, bo te polskie przykłady też są na swój sposób osadzone w kontekście naszym, <laughs> więc...
Wiadomo. Tak. To prawda.
Ale zaczęliśmy.
I tak, w ogóle powiem ci, że ja chcę zupełnie inaczej. Ja pominę to wszystko. Ja wiem, że o to cię ludzie pewnie pytają, bo, bo w związku z twoim podcastem, ale ja chcę to zupełnie pominąć, bo mnie co innego interesuje. Więc ja nie będę cię pytać, co to jest e, iteracja, ja nie będę cię pytać o agile. Ja wiem, co to jest. Yy, znaczy, tak się chwalę, że wiem, mniej więcej wiem, co to jest, <laughs> ale ja nie chcę tutaj wchodzić w, wiesz, w przedsiębiorstwo, w firmę. Ja chcę wejść w człowieka.
Mhm.
Bardzo to zabrzmiało górnolotnie. Jak poukładać się od środka i, i osiągnąć liderską dojrzałość. I pierwsza rzecz, która mi przyszła do głowy, bo w ogóle to są takie, wiesz, ten twój, ten twój spis treści, yy, najpierw mnie zdenerwował, ale po przeczytaniu książki zrozumiałam w ogóle, yy, dlaczego tak jest. Zdenerwowało mnie to, że zaczynasz małą literą, a stawiasz kropkę, ale później od razu po przeczytaniu książki, aha, no masz być otwarta, nie? Moja mapa już jedno mówiła, zaczyna się dużą literą.
No to był taki, to był taki luźny pomysł i nie, jakoś nie spodziewałem się, że redaktorzy to łykną znakowi, ale udało się, także.
A widzisz mnie od razu, nie?
<laughs>
Ale sobie zdałam sprawę właśnie, jaką ja mam mapę. A druga rzecz, że te, ta impresywna funkcja, poukładaj się, prawda, włóż, osiągnij. Kiedyś by mnie to zjeżało, ale też zupełnie po przeczytaniu książki rozumiem ten zamysł.
Mhm.
I tą kategorią chcę z tobą rozmawiać i tym pójść, i, i tym w ogóle, jakich sama szefów gdzieś tam w życiu miałam i tym, co proponujesz, bo to też jest takie, tak jak mówisz, liderem można być wszędzie, nie? Można tu nawet na tej kanapie. Ty powiedziałeś o pracowniku, który często chce dowiedzieć się, co ma robić. A co powiesz o pracowniku, który chce działać i jest otwarty, ale ma szefa, który ma swoją mapę i, i wie najlepiej? Podam przykład z dzisiaj. Koleżanka miała implant wstawiany. Wstawiany to się mówi, czy wkręcany? Nie wiem, widzisz. I implant drogi, sześć tysięcy złotych.
Wstawiany ładniej.
I bardzo spuchnięta twarz, boli ją. Dzwoni do pani doktor, która jest na urlopie i mówi jej, że bardzo ją boli. Proszę pani, to proszę poszukać przyczyny, bo na tym etapie implanta ból z mojej, z mojej strony, w ogóle to jest niemożliwe. Koniec, kropka, nie?
Mhm.
Jaki to jest rodzaj lidera? <laughs>
No nie wiem, taki lider, który pewnie by się łapał za głowę, czytając książkę moją, tak mi się wydaje, bo ta książka nie jest dla wszystkich na pewno. Ostatnio mieliśmy, dosłownie kilka dni temu, bo też prowadzę taki kierunek Agile Leadership na Uniwersytecie S W P S, mieliśmy zakończenie roku. Studenci tam wybijają prowadzących mocno ze strefy komfortu, bo ten egzamin jest taką prezentacją różnych prac i właśnie była grupa, która, jedna grupa na przykład nagrała podcast, który będzie niebawem u mnie, ale była grupa, która nagrała film o trudnej szefowej, właśnie takiej trochę jak, jak ty opowiadasz. I mieliśmy taką dyskusję później po tym, po tym filmie. Brawurowa gra aktorska, naprawdę byłem pod dużym wrażeniem. Była dziewczyna, której bym w ogóle nie podejrzewał o rolę takiej szefowej, że w ogóle tak mocno weszła w tą rolę. Nawet się zastanawiałem, bo tam clue było takie, że wysłali ją na studia do mnie, żeby się zmieniła, ale była pokazana transformacja w ogóle takiej osoby. Nie zawsze się to udaje, nie? To jest taka, taka rzecz, częściej się nie udaje, częściej ludzie zmieniają niestety pracę ze względów na szefów niż, niż właśnie taka, taka osoba się, się zmienia. No to jest to, o czym piszę w książce, nie? To jest kwestia zmiany tej mapy mentalnej, zmiany myślenia, która, no to jest, wyszliśmy trochę od religii dzisiaj, ale to jest trochę tak jak zmiana religii. Ja bardzo lubię takie powiedzenie, że to jest zmiana w ogóle światopoglądu, czy, czy mapy mentalnej, jest to profesor Obłój zwykł mówić, taki teoretyk zarządzania znany, że to jest tak jak przeniesienie cmentarza. To jest trudne, ale możliwe. Nie? <laughs>
Ja po przeczytaniu twojej książki też miałam takie wrażenie, bo w ogóle mam wrażenie ostatnio, że wszędzie to jest to samo, tylko gdzieś inaczej ponazywane, bo popatrz, mówisz, że mm, niezbędnym w ogóle, że możesz mieć ten dar y, przywództwa, ale nie rozwiniesz go, jak nie masz pokory. Wiesz, ile mi w moim życiu zajęło, bo ja zawsze myślałam, że jestem pokorna, nie? Bo właśnie rozumiałam pokorę z takim, wiesz, siedzieć cicho, nie odzywać się. Zupełnie nie rozumiałam tego, o czym ty piszesz i po przeczytaniu całej tej książki i po tym obrachunku, który wieczorem robisz i po tych pytaniach, które sobie zadajesz, i ja sobie je zadaję, miałam wrażenie, że czytam normalnie program dwunastu kroków.
Mhm, mhm, mhm.
Bardzo <laughs> dużo tutaj się, wiesz, pokrywa z tym.
Tak, no ja też y, był taki moment, że się fascynowałem w ogóle y, też y, profesorem Osiatyńskim.
Mhm. Ja też.
Tam cytuję jego książkę Drogowskazy właśnie i, i no, dużo tam czerpałem też różnych rzeczy właśnie od niego.
<laughs> Tak.
No to jest, ta książka jest jakby efektem trochę też mojej mapy mentalnej, tej, którą mam teraz i pewnie za rok jakbyśmy się spotkali, to będę gdzie indziej, ale to też w pewnym momencie to zauważyłem. Ja też jak opisuję gdzieś tam w tych esejach, jak pracowałem z liderami nad tak zwanymi zwinnymi transformacjami, bo dużo kiedyś pracowałem właśnie nad tym, jak usprawniać pracę zespołów.
Ten mindset, mental pojawił się dużo później, ale kiedy się złapałem, to był taki moment przełomowy. W jednej z firm mieliśmy warsztaty właśnie z liderkami, z liderami. No i właśnie zastanawialiśmy się, co jest grane, bo kurczę, wszystko zrobiliśmy tak jak trzeba. Wprowadziliśmy metody. Ja też miałem takie podejście bardzo techniczne, tam też w jednym momencie w książce o tym piszę, czyli jak był jakiś problem, to szukałem od razu rozwiązania i to była jakaś konkretna metoda. A że miałem dużo doświadczenia, no to łatwo mi było proponować jakieś tabletki, które, jakieś piguły, które załatwiały sprawę. Ale w pewnym momencie żeśmy stwierdzili, że wszystko mamy, wszystko zrobiliśmy tak jak trzeba. Pan Chrapko nam tutaj tak doradził, no i tak robi rynek też, a my nie jesteśmy w ogóle agile, nie jesteśmy zwinni, jakby nie mamy, no właśnie czego.
Mhm.
I nagle kliknęło wszystkim, że no nie mamy mindsetu, jakby na poziomie głowy jesteśmy zupełnie w starym świecie, nie?
Mhm.
To jest tak jak we wstępie y, piszę o tym, jak przyszła kula z trójwymiarowego świata do
Zabrałeś mi coś, co chciałam powiedzieć, bo chciałam powiedzieć później, że jesteś, że ja będę kwadratem, a ty będziesz kulą i mi spaliłeś to.
Flatlandii. <laughs> No widzisz, no nie udało. No słuchaj, no tak jest.
<laughs> No ale tak.
Jak, jak ludzie rozmawiają, to nie zawsze ten scenariusz się układa. Ja się, ja się też tego nauczyłem, bo kiedyś jak zaczynałem podcastowanie, to w ogóle odpytywałem ludzi jakoś tak, byłem tak strasznie skupiony na rozmowie, że złapałem się na tym, że nie wiem, to było pierwsze moje pięćdziesiąt podcastów chyba, pierwsze pięćdziesiąt rozmów, to ja po prostu byłem gdzieś tam z tyłu i w ogóle się nie angażowałem jakby w rozmowę, a po jakimś czasie zacząłem rozmawiać i to jest dużo fajniejsze niż, niż właśnie takie, takie, wiesz, układanie scenariusza i później masz zły dzień, bo nie poszło tak, jak, jak miało być, nie?
Ja, ja właśnie go nigdy nie układam w takim sensie, że wiesz, właśnie to płynie, nie?
No właśnie.
Dlatego widzisz, nie, wy, nie wytnę tego, nie? Bo to jest cudowne, to się wydarzyło, to miało miejsce, to jest, to jest po prostu piękne. W ogóle bardzo wierzę w to, że słuchacz y, czuje energię. On sobie tam teraz, wiesz, może sprzątać, coś wycierać, jechać samochodem, ale on tę energię wyczuwa, nie? I to, to wszystko, więc nie ma tu żadnej ściemy, <laughs> słuchajcie, na pewno.
No ale zepsułem ci trochę.
Ale właśnie powiedz teraz w takim razie, to dobra, to słuchajcie, wracamy. Jesteśmy teraz, ja chciałam właśnie powiedzieć w pewnym momencie, że teraz przeniesiemy się do Flatlandii, żeby przejść do, do dalszego rozkminiania tego, co tu jest.
A co chciałaś powiedzieć w ogóle?
Ja jestem kwadratem, bo nie linią. <laughs> Zdecydowanie ty jesteś kulą. I teraz możesz wyjaśnić, o co chodzi.
Tak, to jest taka hist- historia, którą przytaczam właśnie we wstępie i mówię o tym, jak trudno jest właśnie zmienić myślenie, jak trudno jest się przekonać do zmiany swoich światopoglądów, punktu widzenia. No i zaufać komuś, kto opowiada o takich różnych rzeczach. I tutaj daję taki przykład takiej książeczki właśnie Flatlandia, która opowiada o tym, jak to właśnie kula przyszła z trójwymiarowego świata do Flatlandii, do krainy płaszczaków, czyli dwa wymiary mamy. No i próbuje jakby powiedzieć, że jest inny świat gdzieś tam obok tego płaskiego świata. No i kwadrat nie wierzy i tam próbuje jakby zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi, ale nie jest w stanie się przekonać.
Mm.
Dopiero kula go zabiera do tego trzeciego wymiaru. No ale znowu jest problem, bo on tam się pojawia, ale nie jest w stanie znowu opowiedzieć swoim, no nie wiem, osobom, z którymi... <laughs> To nie są osoby, no przecież to są figury jakieś, linie.
<laughs> No tak, ale wiemy, o co chodzi. Piękna metafora, więc...
Tak, nie jest, nie jest w stanie tego przekazać w ogóle, w jakiś taki, nie wiem, zwerbalizować nawet, nie, żeby powiedzieć, czego tam doświadczył.
Je...
To doświadczenie jest trudno opisać, jest tak jak z mistykami trochę, nie?
Mhm. Powiedz w takim razie, naciągnę cię trochę na zwierzenia, chociaż